E, witam w moim drugim odcinku. Przepraszam, że nie nagrywam od początku, ale no, za późno program włączyłem do nagrywania. Jak widzicie, bijemy piekielnego kościeja, jest to Heros, siedemdziesiąty czwarty level. Bijemy w dziesięć osób. E, znalazł go purpurowy ninja. No, jak widzimy tutaj. Na kerę stoi, no ale nim się nie przejmujmy. Ubijemy bardzo spokojnie. Ma dwanaście procent już. Więc chwila i po nim. jeden procent ja go dobijam. I przedmiot heroiczny to on będzie purpurowego ninja, ponieważ to on znalazł. Tego nie chcę. Tego i tak nie złapię. O i tak. Mam nadzieję, że to nie złapię. O, jeszcze tutaj S S A zrobię. Aj. Nie boję. No i teraz oto to jest no już koniec, już się z wami żegnam. Przepr- wiem, że zbyt krótki filmik, ale też tak za późno zacząłem nagrywać, to też moja wina, przepraszam. No i widzi, słyszymy się w następnym odcinku. Żegnam.